Shalom Aleichem. Anioły to bardzo trudny temat, bardzo długi i skomplikowany. Większość z Was nie ma najmniejszego pojęcia o tym, co Tojra mówi o aniołach. Znacie jedynie te mitologiczne opowieści, które z religią żydowską no, nie mają zazwyczaj absolutnie nic wspólnego. Po pierwsze, anioły nie mają wolnej woli, nie mogą robić nic na własną rękę. Anioły nie myślą. Anioły są narzędziem w ręku Hashem. Mogą robić tylko to, do czego, kolokwialnie mówiąc, Hashem je zaprogramuje. Tym samym nie ma czegoś takiego jak zbuntowane czy upadłe anioły. Jest to czysty wymysł mitologii chrześcijańskiej. Anioły nie mogą się zbuntować, bo powtórzę, nie mają wolnej woli. Wszystkie te opowieści o satanie mają swoje źródło w chrześcijaństwie. W Tojra, czyli w oryginale, tych opowieści nie ma, bo nie mają one najmniejszego sensu. Jest dziesięć różnych kategorii aniołów i żaden z nich nie wygląda tak, jak się wam wydaje. Jedne mają postać okręgów, na których są oczy, inne mają cztery twarze, jeszcze inne, te najbardziej zbliżone do człowieka, mają jedną nogę, a te popularne w przedstawianiu aniołów skrzydła, jeśli w ogóle występują, to mają zupełnie inną funkcję niż mogłoby się wydawać. Niektóre anioły istnieją tylko przez chwilę, żeby zaśpiewać pieśń wychwalającą Hashem i później zmieniają się w ogień. Teraz już wiesz. Lachaim.